Minęła północ, gdy w gabinecie Stalina na Kremlu zadzwonił telefon. Nie było w tym nic dziwnego, że ktoś odważał się niepokoić dyktatora o tak późnej porze, gdyż wszyscy wiedzieli, że Stalin zwykł pracować do bardzo późnych godzin, a często kończył pracę między czwartą a piątą nad ranem i tego samego wymagał od swoich współpracowników. Dzwonił generał Georgij Żukow, szef sztabu generalnego. Powiedział: o godzinie 21:00 do naszych oddziałów nad rzeką Prut dotarł dezerter niemieckiej armii, robotnik komunista z Berlina Alfred Liskow. Powiedział, że jego 222. Pułk z 74. Dywizji Piechoty otrzymał rozkaz ataku dzisiaj na godzinę 3:00. Jak nazywa się ten dezerter? Zapytał cicho Stalin. Alfred Liskow. Rozstrzelać, powiedział Stalin. Zasianie dezinformacji. Była godzina 00:30 22 czerwca 1941 roku. Pierwszego dnia wojny radziecko-niemieckiej, 22 czerwca 1941 roku, wojska niemieckie wdarły się na 50 do 95 kilometrów w głąb Związku Radzieckiego. Było to oszałamiające tempo, wręcz niespotykane w dotychczasowych operacjach wojennych. Klęska Armii Czerwonej była tym trudniejsza do zrozumienia, że siły obydwu stron były niemalże wyrównane. Niemcy i ich sojusznicy rzucili do walki 3 miliony 800 tysięcy żołnierzy. Ale Armia Czerwona w zachodnich okręgach Związku Radzieckiego liczyła 2 miliony 900 tysięcy żołnierzy, a przecież można było ściągnąć z głębi kraju nowe dywizje. Niemcy mieli 3080 czołgów. Jednakże w ogromnej większości były to lekkie czołgi, które w ogóle nie mogły się równać nawet z nowoczesnymi, ciężkimi czołgami KW-1 czy ze znakomitymi T-34. A Rosjanie tych nowoczesnych czołgów w zachodnich okręgach mieli ponad 1,5 tysiąca na ogólną liczbę 3000 czołgów, które na zachodzie utrzymywali. Niemcy rzucili do walki 2770 samolotów. Rosjanie mieli 3000 samolotów, w tym 1,5 tysiąca nowoczesnych samolotów myśliwskich, rozpoznawczych i bombowych.
I przy takiej równowadze sił wielki sukces wojsk niemieckich i wielka klęska Armii Czerwonej wydaje się więc trudna do zrozumienia. Dlaczego tak się stało? Szybko posuwające się niemieckie oddziały pancerne zamykały w stalowych kleszczach całe armie radzieckie. Druga grupa pancerna generała Guderiana odniosła ogromny sukces, zajmując mosty na Bugu w rejonie Brześcia Litewskiego. Do końca dnia 24. Korpus Pancerny doszedł do Kobrynia, leżącego w odległości 65 km od linii demarkacyjnej. 39. Korpus dotarł na odległość 95 km od pozycji wyjściowych. 9 lipca Niemcy ogłosili, że w rejonie Grupy Armii Środek wzięli do niewoli 289 874 jeńców oraz zniszczyli 2585 czołgów i 246 samolotów. Tak było na całym ogromnym froncie przecinającym Związek Radziecki na długości 4000 kilometrów. W ciągu 3 tygodni walk oddziały niemieckie wdarły się na przeszło 600 kilometrów w głąb Związku Radzieckiego. Do Moskwy było już niedaleko. Dlaczego tak się stało? Odpowiedź pierwsza. Niemcom udało się zaskoczyć Armię Czerwoną, uderzyć w najmniej spodziewanym momencie. Na przykład pierwszego dnia walk samoloty Luftwaffe odniosły wielki sukces, gdyż atakowały samoloty radzieckie, gdy te stały jeszcze na lotniskach, zanim zdążyły wystartować. Co więcej, bardzo wiele radzieckich samolotów w ogóle nie wystartowało, gdyż nie miało paliwa albo amunicji. A działo się tak dlatego, że wcześniej, kilka tygodni wcześniej, przerzucono je z lotnisk położonych w głębi Związku Radzieckiego, a nie dosłano jeszcze paliwa, uzbrojenia, amunicji. Odpowiedź druga. Niemcom udało się zaskoczyć Armię Czerwoną w marszu, kiedy ta ogromna armia przemieszczała się do nowych rejonów wyjściowych, do miejsc, z których miała runąć na Europę Zachodnią. Innymi słowy, Hitler wyprzedził Stalina o kilka tygodni. Hitler pierwszy zdążył rzucić swoje wojska do walki, zanim Stalin zdążył posłać Armię Czerwoną, aby podbiła Niemcy i dalej Europę Zachodnią. Logiczne, ale absolutnie nieprawdziwe. Rosjanie, uderzając na Polskę we wrześniu 1939 roku, niskim kosztem zdobywali nowe ziemie. Według radzieckich danych w walkach na polskich ziemiach, które nazywali Zachodnią Ukrainą i Zachodnią Białorusią, Armia Czerwona straciła 737 poległych i 1862 rannych. W rzeczywistości straty te były 3-4-krotnie wyższe i prawdopodobnie wynosiły około 3000 zabitych i 7000 rannych.
Jakby na to nie patrzeć, była to znikoma cena podboju i przesunięcia granicy o kilkaset kilometrów na zachód. Wtedy Stalin demonstrował przyjaźń z Niemcami, czego dowodem była wspólna defilada oddziałów niemieckich i radzieckich w Brześciu. Ale Stalin w tę przyjaźń nie wierzył. Wiedział, że do wojny z Niemcami dojść musi. Jedyne, co mógł zrobić w tej sytuacji, to odwlekać nieuchronny rozwój wydarzeń, zyskiwać na czasie, który pozwalał mu wzmacniać swoje siły. Jeżeli tak było, to dlaczego Rosjanie nie ufortyfikowali podbitych ziem polskich? Ufortyfikowali, ale nie zaczęli tego natychmiast po zdobyciu tej części Polski. Musieli najpierw zorganizować tam administrację. Potem przystąpili do tego, co dzisiaj nazywamy czystkami etnicznymi. Pierwsza wielka fala wywózek Polaków na wschód ruszyła w lutym 1940 roku. Pamiętajmy, że od 30 listopada 1939 roku Wielka Armia Czerwona była bardzo zajęta wojną z Finlandią, wojną, która zakończyła się dopiero w marcu 1940 roku. I wtedy właśnie przystąpiono do fortyfikowania podbitych ziem polskich. 13 rejonów umocnionych z tak zwanej linii Stalina przesuwano na zachód, przesuwano na podbite terytoria. Ale było to wielkie przedsięwzięcie. Trzeba było budować linie kolejowe, budować schrony, magazyny, lotniska, przewozić uzbrojenie. Powstawała linia Mołotowa, lecz do czerwca 1941 roku nie została ukończona. Poza tym ta linia Mołotowa nie była linią obronną, miała być zapleczem, taką odskocznią do ofensywy na zachód Europy. Wydarzenia rozwijały się zgodnie z przewidywaniami Stalina. W maju 1940 roku Niemcy uderzyli na Francję, ale przewaga sił była po stronie zachodnich aliantów. Francuzi mieli ponad 3000 czołgów, gdy Niemcy mieli ich niespełna 2,5 tysiąca, a w dodatku były to czołgi lżejsze, słabiej opancerzone i uzbrojone. Francuzi powinni wygrywać wszystkie bitwy pancerne. Na pomoc Francji ruszył brytyjski korpus ekspedycyjny. 10 dywizji, które miały 1300 dział i 310 czołgów. Gdyby do tego doliczyć siły belgijskie i holenderskie, to okaże się, że po stronie aliantów była wyraźna przewaga.
Te dywizje mogły czuć się bezpiecznie za potężnymi umocnieniami linii Maginota, ciągnącej się wzdłuż całej granicy niemiecko-francuskiej. Grupy warowne ukryte głęboko pod ziemią, osłonięte wielometrową warstwą betonu i stali, obsadzone przez setki tysięcy żołnierzy, musiały oprzeć się każdemu atakowi. Sforsowanie linii Maginota było praktycznie niemożliwe. Stalin miał wszelkie podstawy, aby uważać, że Niemcy wykrwawią się w ogniu bunkrów tego systemu umocnień. A tam, gdzie uda im się przedrzeć, napotkają na francuską pięść pancerną. Długotrwałe walki musiały wyczerpać obydwie strony. Jakkolwiek ta wojna nie potoczyłaby się, jej wynik byłby korzystny dla Związku Radzieckiego. Jednakże Stalin nie uwzględnił niezwykłej siły niemieckiej doktryny wojny błyskawicznej. Oddziały pancerne i wspomagające je lotnictwo zmiotły francuską i brytyjską obronę, zanim alianccy dowódcy zdołali wykorzystać siłę swoich wojsk. Cięższe i lepiej uzbrojone czołgi francuskie przegrywały walkę z szybszymi i lepiej dowodzonymi niemieckimi wojskami pancernymi i lotnictwem. W kwietniu 1941 roku na Kremlu odbyło się posiedzenie Głównej Rady Wojennej. Dyskutowano na temat opóźnień w dostawach sprzętu lotniczego oraz dużej liczby wypadków lotniczych. W pewnym momencie głos zabrał generał Paweł Rygaczow, dowódca lotnictwa. Powiedział: wypadkowość będzie jeszcze większa, ponieważ zmuszacie nas do latania na trumnach. Zapadła cisza. Aż odezwał się Stalin. Nie powinniście tego mówić, powiedział. Wszyscy wiedzieli, że Stalin osobiście interesował się lotnictwem i słowa Rygaczowa zabrzmiały jak osobista zniewaga. Rzeczywiście, wkrótce aresztowano generała Rygaczowa, a także jego żonę, słynną pilotkę Marię Nesterenko, którą oskarżono o to, że będąc ukochaną żoną Rygaczowa nie mogła nie wiedzieć o zdradzie męża. Tak sformułowano oskarżenie. Stalin był mściwy, ale nigdy żądza odwetu nie kierowała jego postępowaniem. Zawsze podporządkowywał to wyższemu, ważniejszemu celowi. Aresztowanie Rygaczowa miało inny sens, inne zadanie. Wkrótce aresztowano wielu, wielu innych najwyższych oficerów lotnictwa, a także konstruktorów lotniczych, dyrektorów zakładów zbrojeniowych oraz samego komisarza przemysłu zbrojeniowego Wannikowa. Około 300 osób znalazło się w więzieniu i był to początek wielkiej czystki.
Działo się to wszystko w maju i czerwcu 1941 roku. Czy Stalin, przygotowując się do wysłania swoich armii przeciwko Niemcom w lecie 1941 roku, dokonywałby masowych czystek w wojsku i w przemyśle? To oczywiście bzdura.
Do 1938 roku z rozkazu Stalina zamordowano, uwięziono lub w najlepszym wypadku zwolniono z wojska od 35 do 80 tysięcy oficerów. Stalin musiał zdawać sobie sprawę, że likwidując najwyższą kadrę, aby ochronić swoją władzę, niszczy armię. Jednakże gdy rozpoczynał wielką czystkę w połowie lat 30., w Europie panował pokój i nic nie wskazywało, że Hitler zburzy go w ciągu kilku lat.
Wobec oficerów aresztowanych w maju i czerwcu 1941 roku zastosowano te same metody, wypróbowane metody z lat 37-38, z lat Wielkiej Czystki. Torturowano ich, aby wskazali następnych. Potem aresztowano tych wskazanych i ich torturowano. I w ten sposób czystka przybierała coraz większe i większe rozmiary. Tysiące osób miało znaleźć się w więzieniach NKGB. I to wszystko działo się w maju i czerwcu 1941 roku.
Wtedy wzdłuż granicy Związku Radzieckiego, od Morza Bałtyckiego do Morza Czarnego stanęło ponad 200 dywizji niemieckich i państw sojuszniczych. Do ich przewiezienia wykorzystano 17 tysięcy pociągów. Dla 2000 samolotów, które miały uderzyć na Związek Radziecki, Niemcy wybudowali 51 lotnisk. Trzeba było zorganizować dostawę milionów ton benzyny i amunicji. Tak wielkie przedsięwzięcie nie mogło pozostać niezauważone przez Rosjan. Stalin zrozumiał, że lada moment Hitler zaatakuje, a on nie zdążył odbudować kadry zlikwidowanej w czasie Wielkiej Czystki. Nie miał wątpliwości, że niemieckie uderzenie zdruzgocze jego wielką armię pozbawioną dowódców, bez zaplecza i fortyfikacji, nieprzygotowaną do obrony. Pozostawało mu zyskiwać na czasie. Tylko to jedno wyjście. Przekonać Hitlera, że Związek Radziecki nie stanowi żadnego zagrożenia. Zyskać jeszcze miesiąc, dwa, pół roku na przygotowanie się do wojny. Dlatego poświęcił setki oficerów, konstruktorów, administratorów, aby udowodnić Hitlerowi, że nie ma agresywnych zamiarów, że Hitler nie musi się spieszyć.
Gdy ten zabieg nie udał się, ludzie, którzy mieli być złożeni w ofierze Hitlerowi, nie zostali zwolnieni z więzień. Oni w dalszym ciągu byli potrzebni Stalinowi, aby wytłumaczyć narodowi przyczyny klęski czerwca i lipca 1941 roku. Na nich wskazano jako na zdrajców, którzy sprzedali Niemcom tajemnicę obronności Związku Radzieckiego. Ale paru należało zwolnić, tych najbardziej potrzebnych. Na przykład wysokiej klasy specjalista, komisarz przemysłu obronnego Wannikow.
Ten torturowany człowiek na początku lipca, przebywając jeszcze w więzieniu, musiał zabrać się do napisania memoriału na temat reorganizacji przemysłu zbrojeniowego w warunkach wojny. A następnie przewieziono go na Kreml. Stalin powiedział do niego: okazało się, że to wy mieliście rację, pomyliliśmy się, a nędznicy oszukali nas. Nie gniewajcie się. Ja też siedziałem w więzieniu. To były puste słowa. Zwolniono nielicznych. Wielu, bardzo wielu niewinnych ludzi musiało zginąć.
Wydawałoby się, że wybuch wojny zakończył tę straszliwą farsę, że Stalinowi niepotrzebne już były ofiary, aby ubłaskawiać Hitlera. Rzeczywiście niektórych więźniów wypuszczono na wolność, ale tylko nielicznych. Prawdopodobnie zwolniono zaledwie 15 osób, lecz byli to najwybitniejsi specjaliści potrzebni Stalinowi do kierowania gospodarką. Dowódcy, których nie cenił, pozostali w więzieniach, aby na nich zrzucić winę za klęski pierwszych dni. Tłumaczono społeczeństwu, że zaprzedali się imperialistom, że zdradzili plany obrony i umyślnie źle dowodzili. Tłumaczono, że nieomylny Stalin wykrył zdradę już przed wojną, ale nie zdążył rozprawić się ze zdrajcami ani usunąć skutków ich wrogiej działalności. To przekonywało. Niewinni ludzie musieli zginąć. Jednakże wobec setek tysięcy ofiar na froncie, bez miaru nieszczęść, wyrok śmierci nawet na kilkuset aresztowanych nie miał żadnego znaczenia.
Pierwszego dnia wojny do narodu przemówienie wygłosił nie Stalin, lecz ludowy komisarz spraw zagranicznych Wiaczesław Mołotow. Podobno Stalin przeżywał załamanie nerwowe. To nie jest prawdą. Tak twierdził Chruszczow wiele lat po wojnie, a Chruszczowa w czerwcu 1941 roku nie było na Kremlu. Natomiast świadkowie twierdzą, że Stalin bardzo intensywnie pracował. Przygotowywał pakt z Hitlerem. Zamierzał oddać Niemcom Ukrainę i Białoruś w zamian za zatrzymanie wojsk niemieckich. Negocjacje miały odbywać się w Bułgarii, w Sofii, ale nie rozpoczęły się, gdyż propozycje takie Hitler odrzucił. Uważał, że zajmie cały Związek Radziecki. Stalin odezwał się po raz pierwszy do narodu 3 lipca 1941 roku.
Товарищи, граждане, братья и сестры, Бойцы нашей армии и флота,
Towarzysze, obywatele, bracia i siostry, żołnierze naszej armii i floty, zaczął Stalin. Bronił swojej dotychczasowej polityki współdziałania z Hitlerem. Zapewniliśmy naszemu krajowi pokój przez ponad półtora roku i możliwość przygotowania naszych wojsk do odrzucenia wojsk niemieckich, mówił Stalin. Tym razem chyba nie kłamał. Taki był rzeczywisty cel jego polityki.
восстановление власти помещиков, восстановление царизма.
Niemcy szybko zbliżali się do Moskwy i z tego względu ze stolicy Rosjanie zaczęli ewakuować część urzędów centralnych. Wśród nich tajną policję NKGB oraz najważniejszych więźniów, których przewieziono do Kujbyszewa. I tam, do więzienia w Kujbyszewie 28 października 1941 roku dotarł rozkaz Berii rozstrzelania oficerów. Wśród tych, których postawiono pod ścianą, znalazł się były dowódca lotnictwa Paweł Rygaczow. Pozostałych oficerów, którzy w dalszym ciągu byli przetrzymywani w moskiewskich więzieniach, rozstrzelano w końcu października i na początku listopada, około 300 oficerów.
Stalin uznał, że tylko nowa fala terroru może zmusić wojsko do walki do końca. Dlatego na najbardziej zagrożone odcinki frontu wysyłał specjalne inspekcje. Oto zdjęcia z takiej wizytacji dokonanej przez komisarza obrony Klimenta Woroszyłowa, to on po lewej stronie ekranu, i idącego za nim Lwa Mechlisa, postrachu Armii Czerwonej. Stwierdziliśmy przestępczą działalność osób piastujących kierownicze stanowiska, raportowali członkowie takich komisji wysyłanych na front. Efektem były wyroki śmierci na dowódców, którzy zdaniem wizytujących nie spełnili oczekiwań. Ilu oficerów zginęło wówczas od kul plutonów egzekucyjnych? Nie wiadomo tego do dziś. W końcu 1941 roku fala represji wobec oficerów i żołnierzy zaczęła opadać, aby wrócić z całą siłą tuż po wojnie, gdy Stalin zaczął bać się bohaterów. Zwycięska Armia Czerwona znowu musiała zapłacić cenę krwi.